Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj ciąg dalszy testowania gorących drogeryjnych nowości. Dzisiaj sprawdzamy kolekcję od Asi Maxineczki oraz kontynuujemy testowanie tej słodkiej wedlowskiej kolekcji od Starsów. I oczywiście na samym początku ogłoszenia parafialne. Zanim przejdę do nowości w moim sklepie, to ostatnio pojawiają się pytania o pasek do zegarka. To w razie czego takie paski znalazłam na Temu. Musicie szukać czegoś takiego z takim e, wykrojem. Niestety nie jestem w stanie Wam podlinkować, bo na Temu te aukcje to są tak, że od razu się wyprzedają, ale w razie czego tam dorwałam te paski. I przechodzimy do biżuterii dzisiaj szybko cztery pięć modeli. I najpierw zaczniemy oczywiście od tego, co mamy na uszach, a później to, co jeszcze mi się nie zmieściło. Duże koła w formie sztyftu, które nie są zamknięte. I co najlepsze, tutaj ten sztyft jest dosyć duży, naprawdę szeroki, więc pomimo tego, że ten kolczyk nadal jest lekki, to z racji tego, że to zapięcie jest szerokie, to z tyłu stabilnie trzyma ten kolczyk, aby on nie leciał w dół. Sztyft na podobnej zasadzie, z takim samym silikonowym zaczepem, pasuje bardzo do tego pierścionka i jest w kolorze srebrnym. Teraz widzicie, jak on wisi do dołu, jeżeli nie jest zaczepiony. Teraz go zaczepię i już to zupełnie inaczej, stabilnie się prezentuje w uchu. Dla fanów srebra, chociaż sądzę, że nie tylko srebra, przede wszystkim błysku, model w sam raz. Kolczyki dwa w jednym, gdzie teraz mam jedną część, a druga część to jest wiszące serduszko z X-em i jest to oczywiście model zapinany na zatrzask. O, i tutaj od razu widać, jak to się prezentuje z zawieszką i bez zawieszki. Na samym końcu mam tutaj kolejny sztyft, który dzisiaj pojawił się w dziale nowości i jest to takiej średniej wielkości maleństwo, właśnie w sam raz do drugiej bądź trzeciej dziurki. Oraz model dla osób, które bardzo lubiły się z naszymi scrollsami. I ten model po zapięciu w ten oto sposób się prezentuje. Bardzo delikatny, ale elegancki model i można go właśnie w tą stronę zawiesić, bądź w drugą stronę w ten sposób. W zależności jak Wam się podoba, w tą albo w tą można go zaczepić. A więc wszystkie nowości są już dostępne. Oczywiście, jak to zwykle ma miejsce, wszystkie informacje będą zawarte w opisie na dole pod tym filmem. A teraz możemy już przechodzić do makijażu.
Dzisiaj wykonamy zupełnie inny makijaż, ponieważ nie mam kremowego konturowania. Jestem już przypudrowana pudrami od Maxineczki, bo ja już je testowałam na Instagramie, więc pod oczami mam właśnie ten, a cały mam na buzi. Jeżeli chcecie zobaczyć je w akcji, to właśnie tam odsyłam. I teraz będziemy mieć mnóstwo bronzerów do przetestowania, bo w paletach od Maxi oprócz cieni do oczu mamy również bronzer, róż i rozświetlacz i nałożymy oba te bronzery, ale mam jeszcze bronzery z tej kolekcji Stars from the Stars oraz Wedel. Jeżeli nie widzieliście, to w poprzednim filmie na YouTube, czyli tydzień temu, robiłam Wam przegląd i aplikację tej kolekcji i powiedziałam Wam, że jak te kolejne produkty się pojawią, to robimy, więc robimy. I tutaj z kolei mamy puder taki rozjaśniający z bronzerem oraz bronzer. Więc raz, dwa, trzy, cztery, postaramy się je porównać. Zobaczymy, czy pędzli mi starczy, więc tak, tu zacznę nakładać bronzer czekoladowy ze Starsów. W tych opakowaniach nie ma lusterek i te wszystkie opakowania, tak te, jak i później puder rozświetlający, to jest opakowanie ptasiego mleczka. Oczywiście najbardziej takim charakterystycznym jest to oryginalne waniliowe opakowanie. No i tutaj podobno też ma być ten zapach. No, a to? O, <laughs> o, jak to pachnie. Dobra, czyli ten bronzer tutaj na skronie. I w razie czego tutaj e, ta plama, co wyjdzie, to nie od bronzera, bo tu mam strupa. Okej, ładny odcień i jak widać on jest taki satynowy. Ładne ma wykończenie. Następny pędzel. Na tą skroń nałożę bronzer z tego dua. Postaram się pędzlem tutaj na ten puder. E, uu, uu. To tak kawowo pachnie. Tak, kafe latte. Znowu będę głodna dzisiaj. Tu też mam strupy, ale całe szczęście już cera mi dochodzi do ładu. Już jest niebo a ziemia w porównaniu tam do dwóch, trzech tygodni wstecz. Mhm. Niewiele te odcienie się różnią. Może ten jest ciut chłodniejszy, ale na twarzy jak widać no jest mała różnica. I teraz bronzery, róże oraz rozświetlacze później z palet Maxi. I tutaj trzymam paletę Dusk Lover.
I zobaczymy. I ten bronzer też jest właśnie taki e, satynowy. Mhm. Ładnie. A tutaj wyląduje bronzer z palety Sun Chaser. U, ten jest chyba mocniejszy. Albo po prostu, bo też inny pędzel bardziej zbity wzięłam. Mocniej nałożył. Hm. I teraz, który z tych czterech bronzerów jest najciekawszy? Hm. Teraz to już nie wiem, który pędzel gdzie był, więc po prostu będę tak dokładać. Zobaczymy, jak to się wymiesza. Mm. Ok, to teraz róże do policzków, czyli ponownie paleta Dusk Lover. Tym pędzlem nałożę. No, ładny odcień, taki mój. I taki Asi <laughs> oczywiście. To jest przecież jej kolekcja. Jej kolory. Ok, ładny. To tutaj róż właśnie ponownie z tej palety Sun Chaser. Mhm, ta paleta jakby jest taka trochę intensywniejsza. Ale też bardzo podobny odcień wychodzi, więc jakoś nie muszę mocno się bawić w wyrównywanie. Na nos sobie jeszcze pyknę. Za mocno. No, pigmentacja jest dobra. Zaraz ten nos rozblenduję i tutaj w tym duo mam puder rozświetlający, ale są jeszcze te pudry mm, rozświetlające. Jedynka oraz dwójka, jasno-waniliowy i ciemnowaniliowy. Weźmiemy ten jasny. Czy mnie nie będzie przy... Czy mnie nie będzie przyciemniał? Czy nim mogę rozblendować? Czy mogę nim zrobić wstępny glow? Mhm. Tak. Taki na zasadzie mgły pudrowej. Mhm. Tak, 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 tak. No i na razie ładnie się to prezentuje. Wiemy oczywiście, że cera też inaczej wygląda i ja preferuję zdecydowanie, żeby pod spodem były kremowe produkty, a później prasowanymi to wszystko podkreślać, ale jest ładnie, jest naprawdę ładnie, więc y, uciekam, zrobię sobie brwi, rozblenduję nos i pozakrywam to, co mi się odkryło i nakładamy rozświetlacze. Czas na rozświetlacze, więc cały czas pozostajemy, trzymamy się tych boków, czyli Dusk, Dusk Lover i ten rozświetlacz.
Mhm. I ucho metaliczne, tak. <laughs> Trochę rozblendować. Chyba ciut za dużo nałożyłam, bo trochę mi się odznaczyło, więc poprawię różem. I może by tak zmieszać ten róż z rozświetlaczem. Mhm. Teraz lepiej. I z tej palety ten rozświetlacz i od razu zmieszam go, chociaż nie. Najpierw rozświetlacz tu. O, a teraz zmieszam go z różem. I tylko rozświetlacz. Ten jest bardziej taki złocisty, ten jest chłodniejszy, więc jak widać ten złocisty u mnie lepiej siedzi. A jeszcze ucho, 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 ucho. Mhm. Ten jaśniejszy na nos. I tak samo pod łuk brwiowy. Mhm. Zblendować. O, siad na tym nosie. Aha. No, o, teraz wpracowane w skórę. I zanim przejdziemy do oczu, to mamy do zaaplikowania nawilżającą i nawilżającą mgiełkę z efektem glow. Naturalny efekt glow, dwufazowa, scala makijaż, niweluje pudrowość. Dobra. Mhm, mhm. I suszymy. Aha, czyli ona daje naprawdę mocny efekt glow. Czyli wracamy do pudru. I po prostu tutaj w strefie T trochę przejedziemy. Ale podoba mi się ten efekt. Któraś kiedyś, ym, która to była? Chyba ta mgiełka z Glam Shopu dawała właśnie bardzo podobny efekt i lubię tego rodzaju mgiełki właśnie wtedy, kiedy Jestem za bardzo matowa i mogę sobie psiknąć, tam ciut delikatnie o tak przyklepać i cera już zupełnie inaczej się prezentuje niż przed tą mgiełką, więc mgiełka to na pewno będzie tutaj używana. No i cały czas pozostając w tej samej e, koncepcji, na to oko nałożę tą paletę That's Clover, a na tą tą i postaram się zrobić taki sam makijaż jak zwykle. Nałożymy jakiś błysk i zrobimy takie podstawowe cieniowanie. I w tych paletach i w jednej, i w drugiej mamy lusterko. I zaczynam od tego średniego brązu. I już widać, że pigmentacja fajna. Teraz połączę go z tym różem obok. Taki przydymiony róż. O, i to jest mój makijaż dzienny. <laughs> Niczego więcej mi nie trzeba. Teraz ten ciemny brąz. Delikatnie mi się osypało. Norma. Ten brąz jest mocny. Wezmę beż. Postaram się zrobić porządek. Tym średnim brązem tu rozcieram od spodu. I ten średni brąz i róż. I rozcieramy. Jasny beż. I to jest bardzo, bardzo jasny beż. Ten przygaszony róż. No, maty, maty bardzo fajnie i bardzo ładnie się to na górze te trzy, dwa brązy i ten przygaszony róż połączyły. Czarny z ciekawości. Tak się prezentuje. Całkiem spoko, ale na oko tutaj nakładać go nie będę. Dla mnie ogólnie czarny cień mógłby nie istnieć. Chyba że do robienia kreski, a tak to chociaż kreskę i tak brązem robię. Co innego w lakierach do paznokci, no to tak, to co innego. I właśnie w tej kolekcji też mamy lakiery do paznokci i właśnie co do paznokci, to moje są już do wymiany, więc mam już fajny pomysł. I, i jak wy będziecie ten film oglądać, to ja właśnie będę rzeźbić, dłubać. To teraz ta sama historia i bardzo podobne cienie z drugiej palety, czyli Sun Chaser, tylko tutaj będzie taki szarawy brąz, ale najpierw tym średnim, no, średnim brązem. One są dobrze napigmentowane, bardzo dobrze.
I łączę go z tym takim ala burgundowo trochę, takim cieniem. I teraz ten ciemny brąz. On w palecie wydaje się być trochę bardziej taki szary, ale ładnie wygląda. Zaraz może bym tu od razu przyciemniła ciut. I ten burgundowy. Tutaj tym burgundowym rozetrę. No, maty, maty pięknie się ze sobą łączą. Bardzo fajna pigmentacja. I like it. Teraz ten jasny, cielisty. Też dosyć jasny. Trochę cieplejszy e, niż w tamtej palecie, ale też jaśniutki. Już na tym pędzlu nic nie dokładam, tylko rozcieram. I jeszcze tym średnim brązem tu trochę tak od spodu. Wrócę tutaj, tu trochę przyciemnię, żeby te oczy były w miarę podobne. I tu tak samo od spodu, tym jasnym. No i widać różnicę między tym jasnym a tym, jak nakładam tu pod spód. Chyba jest w miarę, w miarę równo. I teraz chyba bym ten błysk wzięła. On się wydaje być ciemny w palecie, ale on wcale taki ciemny nie jest i bardzo ładnie będzie tu pasował. I to jest taka przyjemna perła moim zdaniem. Tutaj ten złoty i jasny bym nałożyła. One są bardzo takie masełkowate w środku. Mięciutkie. No, git. Git, sądzę, że ładnie. Teraz mamy kredki do oczu i są dostępne trzy odcienie. I mnie oczywiście najbardziej interesuje ta brązowa. Będzie mnie interesowało, czy ja nią mogę zrobić kreskę. Już widzę, że ona jest bardzo miękka. Bardzo mięciutka. Mhm. Masełko. Ciekawa jestem, czy ona będzie zastygać, ale jest bardzo, bardzo mięciutka. Znaczy zastygać. Zastygać to pewnie będzie zastygać. Tylko czy nie będzie się rozmazywać. Mhm. Mamy jeszcze metaliczną. Ta metaliczna ładnie tu wygląda, dobra. To się tu nałożę. No, do tego makijażu sztos. I mamy jeszcze jasną, ale ta jasna nie jest wcale taka jasna. Ona jest, nawet bym powiedziała, taka w kolorze dosyć ciemnego korektora, więc dla mnie to ona jest w ogóle za ciemna. Staram się zrobić tutaj to samo.
I kredka, ok. Kredka zastyga. Ciężko ją rozetrzeć. Wodoodporna to ona nie będzie, ale zastyga. Czyli ja teraz dokończę te kreski, garnę rzęsy i przechodzimy do ust. Nie przypuszczałam, że uda mi się bez sztucznych rzęs, bez kępek, ale już tak zapuściłam te rzęsy, oczywiście na odżywkach, że wydaje mi się, że jest spoko nawet do tego makijażu i oczywiście użyłam i brązowej, i burgundowej zalotki z Glam Shopu. No i w tej kolekcji zostały nam jeszcze konturówki do ust oraz błyszczyki. Błyszczyki są kremową przyjemnością pełną blasku, a kredki do ust to kremowy komfort, naturalne odcienie i długotrwały kolor dla perfekcyjnego kształtu. Który kolor byłby najciekawszy dla mnie? To jest pewnie czwórka. Tak, Warm Nude. Trochę za ciepły. Trochę za ciepły dla mnie. Ale podoba mi się tutaj aplikator. To jest taka łezka. Będzie widać? O, taka łezka. Dobra, trójka. Mm, no, już lepiej, lepiej. I dosyć gęste są te błyszczyki. Tego jestem bardzo ciekawa. Dwójka. Mhm. Tak, z tym będziemy działać. I jeszcze pokażę Wam od razu jedynkę. Jedynka pewnie wielu osobom będzie się podobać. No ja zdecydowanie dwójka, więc z konturówką idziemy. I ona jest tak samo miękka jak te kredki do oczu. Podmieniłabym ją na trochę chłodniejszą. A zaraz zobaczymy, jak e, połączy się to z błyszczykiem. No sunie się tym. To jest naprawdę wesełkowate. Zaraz sobie podrzeźbię i teraz sądzę, że ładnie. Ja pewnie, na pewno będę używać tego błyszczyka, bo kolor mi bardzo pasuje. Konturówki to nie moja bajka kolorystyczna, ale to połączenie fajne, niezłe. Dobra, dokończę się i zaraz do Was wracam. No i mamy zakończony makijaż. Uważam, że pomimo tego, że nie wszystko robiłam tak jak robię to na co dzień, chodzi mi o kremowe konturowanie, róż i rozświetlacz, to ten makijaż naprawdę fajnie, zacnie się prezentuje. I zacznijmy od końca, tak jak produkty były aplikowane, ale od końca. Konturówki i błyszczyki. Oprócz błyszczyka zero dwa Beige Nude to Żaden inny produkt nie jest w moim kolorystycznym kręgu zainteresowania, aczkolwiek konturówki do ust są bardzo milutkie, bardzo kremowe. Nie będą to niestety produkty mega długotrwałe, ale no coś za coś. Albo trwałość, albo komfort. Komfort tutaj zdecydowanie jest. Tak samo w kredkach do oczu jest niesamowity komfort i cielistych kredek nie używam, błyszczących raczej też nie, ale ta brązowa dark brown na pewno ze mną zostanie. Tak jak się nią tutaj robiło właśnie te kreski, to to jest mistrzostwo, nie potrzeba żadnego linera, bierzecie na pędzelek albo właśnie szybko sobie maznąć linię wodną. Bardzo, bardzo fajna kredka. Palety do twarzy i do oczu. Wiecie, nie wiecie, raczej wiecie, ja nie jestem ogromną fanką, jak są połączone produkty do twarzy i do oczu w jednym opakowaniu. Zdecydowanie wolę mieć paletę z cieniami plus oddzielnie produkty do twarzy. Ale jeżeli Wam się podoba ten układ i wiecie, że będziecie ze wszystkich tych produktów korzystać, to zarówno jedna, jak i druga paleta jest naprawdę bardzo dobra jakościowo. Formuły są bardzo przyjemne w aplikacji, jak widać to się blenduje, samo się blenduje i nie robią się żadne plamy. I jeszcze z makijażu mamy mgiełkę i te pudry. O pudrach Wam mówiłam właśnie na moim Instagramie. Pudry moim zdaniem sztos, zarówno pod oczy, jak i do całej twarzy. I polecam sprawdzić sobie online, czy te pudry są dostępne, bo właśnie ostatnio jak patrzyłam, to one były dostępne na stronie internetowej Rossmanna, więc, więc jeżeli nie możecie ich dorwać stacjonarnie, to zróbcie to online, dopóki są. Mgiełka, tutaj trzeba podkreślić to, że jest to mgiełka dosyć mocno nawilżająca i nabłyszczająca, tak jak zresztą to widzieliście. Więc jeżeli od mgiełki oczekujecie, że ona Wam scali makijaż, utrwali, ale Was nie wybłyszczy, no to nie jest to produkt dla Was. Ale jeżeli często macie problem taki, że przypudrujecie się i jednak ta cera jest trochę taka zbyt pudrowa właśnie i chcecie przywrócić jej taki naturalny glow, no to jak widać ona świetnie się w tym celu sprawdza, z pewnością będzie dalej przeze mnie używana. No i jeszcze mamy te produkty wedlowskie. W poprzednim filmie testowałam większość tej kolekcji i e, zarówno te produkty kremowe, jak i te prasowane są sztosem i to jest limitka, więc e, polecam złapać to, jeżeli gdziekolwiek online to zobaczycie, bo stacjonarnie sądzę, że też już pewnie tego nie złapiecie. I ja ze swojej strony z pewnością będę sięgać po ten bronzer, aby później tam sobie jeszcze trochę koloru nadać na kremowe konturowanie. I ten puder e, rozświetlający jedynka też będzie używany przeze mnie. Nie jestem fanką ponownie tutaj produktów dwa w jednym, bo trzeba uważać, żeby pędzel dobrze wjechał, żeby nie zahaczył o drugi produkt, ale jeżeli Wam takie produkty się sprawdzają, to śmiało mogę polecić. Więc dzisiaj to by było na tyle. Jak to zwykle mam miejsce, czekam na Wasze komentarze. Koniecznie dajcie mi znać, które z tych produktów już udało Wam się złapać, bo na jedną i na drugą kolekcję jest ogromny szał ciał. Ja sama byłam ostatnio w dwóch Rossmannach i te standy z tymi kolekcjami są wyczyszczone, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się ze mną oraz innymi oglądającymi swoimi skarbami oraz przemyśleniami na ich temat w komentarzach na dole pod tym filmem. A ja ze swojej strony poprosiłabym o kciuka do góry pod tym filmem, jeżeli przyjemnie się oglądało, i mam nadzieję, że już niebawem widzimy się w kolejnym filmie. A więc do następnego i na razie.